Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część gry. Okej, zajmiemy się w tym odcinku od razu z tym potworem się zmierzymy. Tylko sobie przechwycę nasze dusze i ucieknę. No. 1, 2, 3. Dobra. Jakieś 3 ataki ma. Niespecjalnie mnie to za bardzo interesuje. Bardziej mnie interesuje, żeby dźgnięcie go dopadło. Uj, uj, uj. Cofnij, cofnij. No. O. Zasrane gówno, no. Nienawidzę. Kurde. Ta postać jest normalnie... Ach, szkoda słów. Zbieraj te dusze. Modlitwa. Modlitwę weźmy sobie. Zobaczmy, czy podziała, czy nie. No niby idzie. Okej. Coś mu tam zrobiliśmy, nie powiem. No teraz nam się tutaj wyżygo. Czy trucizna na niego podziała, czy nie? Nie. Najwidoczniej kolor sugeruje o tym, że też jest z tego kamienia. Co ta trucizna? Dobra. Co robi? Aha, chciał nas zatruć. Brzydal. Łyknijmy potkę. Co tu możemy w ogóle zrobić? Nie jest taki może on silny, ale jest strasznie wytrzymały. O ty kurde. To koniec? Że mnie kurczę tymi kopytami walnął. Oj, cofnie do tyłu. I co mamy teraz w ogóle? Przejście. Naśladowca, dźgnięcie. Dźgnięcie powinno go już wykończyć. A jak nie, to my go wykończymy. <gasps> Wolę się odsunąć. No właśnie. Któż mógłby się tego spodziewać, że on jeszcze sobie wybuchnie? No dobra, weźmy sobie rozwój postaci. 3000. 3000, ale właśnie zobaczmy, jak to wygląda przejście. 18 poziom wiary. 15, 15. Zrobimy sobie to przejście.
Ale najpierw sobie jednak pójdziemy trochę w statystyki. To sobie poszliśmy. Chyba to pójdziemy sobie tutaj do kolesia, poinformować go, iż bestia została pokonana. Bestia nie żyje.
So you've returned. It's dead. You may not be a good man, but you are very helpful.
No i co nam dałeś? Aha, punkty doświadczenia 7,5 tysiąca. Przyda się, tak, przyda się, żeby nie było. Przyda się tutaj. Weźmy sobie teraz punkty umiejętności 1. I jedziemy dalej tu. I co by tutaj dać? Wiara trochę, wytrzymałość, życie. Życie mi wydaje się, że chyba styknie nam tutaj. To damy na 30 może. Tą wiarę może sobie podbijmy. Albo... Kurde, dawać to. Ale... Kurde. Dobra, spadaj. Cofnij. Dajemy wiarę. Trochę nam to zboostuje. Okej, odszukaj komnatę kłamstw. Cholera wie gdzie. To jest ten minus, <gasps> że nie wiem gdzie. Który to jest? To jest ten chamski pancerny, tak? A, to jest ten pancerny. Aha. Dalej. Uj, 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 uj. Z pewnością było to bolesne. Może nie, no tam jest wyjście, to raczej nie. No ale kurczę, no trzeba by spróbować, zobaczyć. Ach. Ta tarcza, no. Zdychajże. Dobra. Powiadacie może, że tam. Do Rogardów mamy wrócić. To było miejsce... Nie, dobra, sprawdzimy. Ale wydaje mi się, że miejsce, do którego musimy się udać, jest gdzie indziej. Przejście sobie weźmy, zobaczymy, czy zadziała, czy będziemy niewidzialni. Otóż działa. I czy dwóch zabije? Otóż tak. Piękna sprawa. Blokuj tą tarczę. Co? Nie chcę nic mówić, ale ktoś do mnie strzelał.
Kolego, może nie tak od tyłu, co? Na pierwszej randce od razu? A, o Boże, koleś. Nienawidzę cię, wiesz? Unik... A nie, dobra, nie musiałeś uniku robić. Kurde, nie mam zręczności, żeby cokolwiek zrobić. Dobra. Chłopak się przewrócił. Tutaj? Ja myślałem właśnie o tym, żeby wyjść. Ale jednak chyba nie. Chyba że nie. Chyba że nie tu. No co, będziemy teraz latali po całej mapie? Żeby znaleźć to wyjście. Co jest? Nie ma tutaj kolesia? Czyli najwidoczniej się wszystko pozmieniało. Dobra. Zobaczymy teraz tutaj. Też nie ma kolesia tutaj. Są na dole, no tam raczej nie będziemy schodzić, bo po co? No kurde, no jestem święcie przekonany, że nie mam iść tutaj. Ale dobra, jak już tu jesteśmy, to się przejdziemy. Padł? Padł. Wstał jakiś? Nie, nikt nie wstał. Dobra, to idziemy teraz tutaj. Machniemy go w plery. No co za ścierwo. Nie wiem, co tu jest. Runa. Klucz do kufra w północnym skrzydle klasztoru. Ja pierdzielę. Jakbym ja pamiętał, gdzie są takie rzeczy, nie? Nie mam pojęcia, gdzie to są takie rzeczy. Tu jest jakaś brama. Aj, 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 aj. Nie lubię. Nie... Północne skrzydło. A to może coś tutaj? Tu jest kamień. Ale my tam już byliśmy w tym wejściu. Dobrze mówię? No, zadania... Odszukaj komnaty kłamstw? Nie. No, my tu już byliśmy. To tutaj się raczej udać nie musimy. Mam teraz poczucie gry, to sama postacia ma sens na fabułę? Czemu na fabułę ma sens? Co to jest za jeden koleś? Ach, kusznik, dobra. Spodziewałem się jakiegoś potężniejszego przeciwnika, ale dobra. Mamy... Co tu jest? Nie ma nic. Mamy... Znowu ty? Czemu niby?
No, naplujmy na niego. Dobra, chodź tu. No kurczę. O. Uj, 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 uj. Boli, boli, boli. Trochę zabolało. Nie powiem. Ach, nienawidzę tej postaci normalnie. No, jest w końcu kontra. Weszła w dziada. Dobra. On jest pozamiatany. Ci się znowu zrespili? Nie, dobra. Mamy klucz. Więc jakby co, mamy klucz. Jakby ktoś się pytał, mamy klucz. Na pewno musimy się udać w tą stronę. Tego jestem bardziej przekonany. Północny... O Boże. O Boże. Oj, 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 oj. W sumie nie robią nam za dużo obrażeń. Ale sam fakt, że są dość zwinni, mi się nie podoba. Zobaczmy, tu jest kuferek już otwarty. Chodźmy na dół. Bo nie mam pojęcia nawet i tak gdzie mam iść, ale... Dół? Dół? Na dół, tak, chodźmy na dół. Ale na sam dół aż? Nie, no chodźmy tutaj, zobaczmy co jest. Aha, tutaj nic nie ma. Na pewno mamy dużo skrótów otwieranych, bo starałem się zwiedzić każdy kąt, każdą dźwignię przeciągnąć i ogólnie wszystko. Potem wydaje mi się, że powinno to pójść dość sprawnie. I tutaj będzie trzeba użyć klucza? Nie, to jest wyjście. Ha, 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 ha. Ciekawe, gdzie wyjdziemy. Na cmentarzu, tam gdzie tak właśnie myślę, żeby się udać. Jesteśmy budynek bramy. No właśnie, tutaj myślałem, żeby wyjść, tylko... No, dobra. To będzie tutaj. A i zapiszmy sobie najpierw. <clears throat> Sorki. Zapiszmy sobie. Ile mam w ogóle punktów doświadczenia? 2000. Przydałoby się zainwestować w postać. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy.
No dobra, chodź. No dalej, chodź. Nara. Z tymi nie muszę walczyć. Tu są jakieś schódki do góry. No niech znowu jest ten koleś. Ojej, gdzie tutaj mamy się udać? Czy to miejsce, gdzie ja myślę? Na pewno tam. No jednak to jest dość spory kawał drogi, by tam dojść. To był ten biedny mnichu. Ale tam tak mnie interesują. Dobra, idziemy. Tutaj nic, tu są jakieś drzwiczki. Aha, bo tu jest ten skrót, co sobie zrobiliśmy. Tu jest ten koleś. Pogadajmy sobie z nim.
There were three signs left by... Not yet.
No właśnie, o jakie znaki chodzi? Nie wiem, o co tutaj chodzi z tymi znakami. Może się tak na szybko przebiegniemy. Przewodni Andrasa, amulet ujawnia ukryte znaki zostawione przez Andrasa dla jego ludzi. Więc może udajmy się może właśnie tędy. I one może gdzieś tutaj są, bo wydaje mi się, iż tak czasem może być. Tylko tym minusem jest to, że nie wiem, jak one wyglądają. Nie wiem, czego mam szukać. Północny mur. No właśnie, no dobra. Łazimy teraz w sumie bez celu, bez sensu. Jestem tego świadomy, że łazimy bez sensu. Odpalmy sobie to. Przejdźmy tutaj, bo tu widzę kolesia. No i to tyle. Kolesia widzę. No dobra. Już go nie ma. Jak te znaki wyglądają? A tu jest w sumie kowal. Nie, tutaj... No tutaj miał być kowal, o ile dobrze kojarzę. Wstajesz? Nie, nie wstajesz. Albo kowal był niżej. A tu ciemno się robi. Tu jest ten pan. Ty kurne gadzie. Nie strasz mnie. O, dobra. Ciebie już nie ma. Gdzie jest to kowadło? Tutaj nie. A, ty jeszcze wstaniesz. Nie. No tak, ty jeszcze wstaniesz. Gdzieś tu kowadło, bo bym chciał sobie jednak ulepszyć tą broń pod... Nie wiem właśnie, czy teraz nie dać sobie pod ogień. Coś innego. Idziemy ciągle w dół. Czy to ma jakiś sens? O, może to jest to? Nie, to nie jest to.
Wiedziałem, że coś tutaj jest takiego. Ale wiedziałem. Kurde, wiedziałem, ale i tak wpadłem. Walić to, nie idę tutaj. Idę po prostu do tego miejsca, gdzie mi się wydaje, że mam iść. Ziup. Kolejnego nie ma. Idziemy dalej. Dalej, chodź tu. Ziup. Okej, idziemy dalej. Gdzie? Aha, tutaj. Tu coś jest? O, ten frajer. On się wskrzesza? Nie, on się chyba nie wskrzeszał. To by wypadało mi właśnie szczelić tą bombę. Zobaczyć, czy oni się wykrwawią. Nie, raczej się nie wykrwawią. Ale ja za to zgarnąłem dwóch. Ten wstanie. Któryś? Nie. A dziwne. Raz wstają, raz nie. Nie wiem, od czego to zależy w sumie. Ujujujujujujujuj. A w sumie obrażeń mi nie robisz, to mogę biec na pałę. Tutaj? Północna wieża strażnicza. A nie, tu już byliśmy. Tędy już też chyba szliśmy. <clears throat> Ty kurna gadzie. Uff, tak, tędy szliśmy i tu właśnie umarłem. Nie, dobra, to tutaj nie ma co iść. Idziemy sobie do góry. Na pewno do góry? No, tutaj. Idziemy sobie. Nie. Wracamy się. Bez sensu. Musimy iść tu i tam. No, tam jest ten kryształ. Więc tam się udamy. To będzie ta komnata cała. Dalej. Dobra, uzupełnione. Tutaj był ten frajer. Tu jest ta bestia? Kurde no. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Komnata kłamstw. No, dobrze idę przecież. Pomnik. No tutaj mieliśmy iść. A, bo ja pobiegłem tędy. Dobra, to idziemy tu. Idziemy tutaj. Tu jest ten cały koleś. Chodź, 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 szybciej.
A, Boże. Nie lubię z wami walczyć, bo już nie stanowicie wyzwania. Zwątpiłem chwilę w ten dźwięk. Tu kolejny pad. Tu kolejny pad. Tutaj jest ten cel. Ach, niepotrzebnie się z tą bawię. Dobra. On poległ. Weźmy sobie znowu kryształ. Idziemy do tej komnaty. O ile to jest to miejsce, gdzie mi się... Co mi się wydaje. No, te drzwi są nadal zamknięte. Czyli czegoś nie zdobyliśmy. Nie wiem, czy się tym przejmować, czy nie. Ale to pewno mi w komentarzach napiszecie, czy się tym martwić. Albo i nie napiszecie. No tutaj od tyłu. Idziemy dalej. Tutaj jest ten, co się odradza chyba nawet. No, ten się odradza. Już się nie odrodzi. Idziemy dalej. I tutaj jest to przejście do... A. <gasps> Uuu, tu nie byliśmy. Tak mi się wydaje, że tutaj nie byliśmy. Oczywiście, wyjdę na poligonie. Musisz tu lepsze kolejne fale wrogów, żeby zdobyć nagrodę. Ten szybka areny, żeby pokazać, na co cię stać. Dobra, walczymy. Okej. Mhm. Następna runda. Tylko właśnie o to chodzi, z której strony mi wyjdą? Czy ja muszę się ustawić na tym? Tak, muszę się na tym ustawić. No to jest fajne, to jest akurat fajne, to mi się podoba. Walcz, ale nie widzę skąd. Tu i tu. Ziup. Nie ma mnie. Oni się ustawią w jednym miejscu i ja ich tutaj jak najwięcej postaram się zabić. Dobra. Ten jest ślepy, więc za bardzo nie mam się co nim przejmować. Ale on chyba mnie wykrywa tym krzykiem.
Ale za późno. Ciekawe, ile tych rund jest i ciekawy jestem nagrody, jaka będzie na mnie czekała. Może jakiś pancerzyk, coś. Chociaż w sumie fajnie wyglądamy. Nie ma co narzekać. Oj, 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 duża brama. Aha, bo ten frajer wielki idzie. Nienawidzę go. Oj, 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 właśnie dlatego cię nienawidzę, kolego. Ale już nie żyjesz. Wspaniały pokaz siły, przejdź na środek areny i odbierz swoją nagrodę. Otóż gdzie? Tutaj, tu jest kuferek. Tylko jeden. I w kuferku. I w kuferku. I w kuferku. Kurferku? No. Mamy muł. Zbroja. Co ten pierścionek nam daje? Przed wielu laty ozdoby tej używali wędrowni kupcy, którzy zakładali ją zwierzętom, żeby zwiększyć ich udźwig. O, obecnie jednak nie ma zbyt wielu wędrownych handlarzy, a każdy wojownik... O, dobre, dobre, teraz mogę lepsze... Nie dość, że mogę sobie robić lepsze przewroty, to teraz jeszcze będę mógł założyć lepszy ekwipunek, znaczy trochę cięższy. I też tak zrobimy, ale jak kowala znajdziemy. Jak w ogóle znajdziemy ten cały Keiger. Keystone, Keystone, o Keystone to miało być. Zatem, teleporcie, dzięki. One powinny znikać albo mieć jakiś znacznik, że tutaj byłem i nie muszę tutaj jeszcze wracać. O ja pierdzielę, trochę ich dużo. Może i trochę ich dużo, ale nie są jakoś mocni, tak jak przedtem. Przedtem to w ogóle to byli straszni przeciwnicy. Teraz to jakoś żwawo idzie. Okej. Przełączamy się. Unik. Powrót. Przewrócił się. Tu jest kolejny kamień, w którym nie byliśmy. A tutaj jest coś, czego nie wzięliśmy. A jest to ludzka czaszka. Wypadałoby też ją oddać tamtemu koleżkowi. Ale dobra, na razie zróbmy sobie ten hełm może lepszy, załóżmy. 2, 3, to jest ciężka zbroja. Nie no, w ciężkim to ja się nie chcę pchać. Chcę zostać w lekkich, w średnich, przepraszam. Ten nie jest o wiele cięższy, a daje trochę więcej. Więc weźmy go. No i buty.
Mamy 11. No mógłbym wziąć sobie ten ciężki hełm. No nie, wyglądają jakoś dziwnie. Jeszcze 5. Nie, weźmy sobie tą harmonię. Albo gryf. O, gryf tak mniej więcej. Nie, weźmy sobie harmonię i pancerz sobie weźmy. O, cięższy. Ale o ja pierdzielę, nie. O tyle cięższy to nie, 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 nie. To jednak weźmy sobie tego gryfa. On nie jest wcale lepszy. Tak patrząc po statystykach, więc może jednak nie. Może jednak zostaniemy tutaj. Runa mocy tak nie możemy przełączać. Odporność na ogień. Upsi. No dobra, zmarnowałem, bo nie zauważyłem, że to się używa. Dodatkowy punkt zaklęć? Serio? Czyli zanim to zużyję do końca, chcę sobie zobaczyć postać. Mamy dwa. Ekwipunek. Jak teraz tego użyję... Nie tu. Jak teraz tego użyję... Raz, dwa, trzy. Czyli powinienem mieć 5. Ha! Jaki ja głupi. No dobra. Jak mamy aż tyle, no to możemy sobie dać na modlitwę. W sumie nie. W sumie na razie nie. W sumie tylko jeszcze zobaczmy sobie, co tutaj jest jeszcze do łyknięcia. Odporność, odporność. Przyznaję dodatkowy punkt atrybutów. Proszę bardzo. No i okej. Weźmy sobie atrybuty. Postać tu. Wiara 18. Zwinność ze 2. No i dajmy 13 zdrowia. Dobra, wejdźmy sobie tu. Zróbmy sobie... Kurde. 2, 2, 1. Zatwierdź. Tutaj dajmy przejście raz. Dźgnięcie raz. No i modlitwę dajmy. O. Nawet tu możemy dać na 3. No, wydaje mi się, że tak to może zostać. Chyba coś jeszcze znajdziemy, ale dobra. Tutaj sobie zakończymy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne odcinki. Tymczasem, hej!